Niestety nie możemy pana zatrudnić. Mimo że proces rekrutacyjny, co prawda, przeszedł pan wzorowo, ale nie ma pan kredytu na mieszkanie. Co za tym idzie? Nie będziemy mogli od pana wymagać rzeczy nierealnych, umiatać panem, gnoić. No, nie ma pan tak ciężkiej sytuacji. Żegnam osry. Sampai jumpa di video selanjutnya. <laughs>